Cześć, z tej strony Mateusz Jeznach, redakcja Komputer Świat. Dziś chcielibyśmy Wam przedstawić kilka ciekawych aplikacji, począwszy od naprawdę przydatnych narzędzi, aż do koszmarnych produkcji, które powodują depresję i stany lękowe. Zacznijmy od aplikacji App Lock. Moim zdaniem jest to świetna aplikacja dla tych, którzy na swoim telefonie mają coś do ukrycia albo po prostu nie chcą, aby ich dane dostały się w niepowołane ręce. AppLocker zablokuje w naszym smartfonie dosłownie wszystko, od odbieranych rozmów po pikantne zdjęcia. Zacznijmy od tych podstawowych funkcji. Po ustaleniu własnego PIN-u możemy dowolnie blokować nasz telefon. W głównym oknie widzimy wyświetlone wszystkie aplikacje oraz funkcje naszego urządzenia. Teraz wystarczy tylko przeciągnąć przycisk kłódką i gotowe. Bez PIN-u nie da rady. Moja ulubiona funkcja to wrzucanie zdjęć oraz filmów do sejfu. W każdej chwili możemy umieścić dowolne pliki w sejfie, dzięki czemu w głównym albumie będą niewidoczne, a dostęp do nich będzie tylko z poziomu aplikacji po wcześniejszym wpisaniu PIN-u. A na koniec coś dla rodziców. Jeśli nie chcecie, aby wasze dziecko coś skasowało lub całkiem przypadkowo kupiło jakąś śmieciową grę w Google Play, wystarczy uruchomić konto gość i zablokować wszystkie aplikacje, do których nasze dziecko nie powinno mieć dostępu. Teraz zajmijmy się grą. Lubicie stawiać klocki? Ja uwielbiam. Szczególnie grając w grę The Tower. Prosta minigierka, w której musimy wybudować wielgachną wieżę z wielkich klocków. Przeszkadzać nam w tym będzie operator dźwigu, który musiał dobrze przymelanżować ostatniej nocy, bo każdy z elementów niemiłosiernie zasuwa od lewej do prawej strony. Jeśli nie uda nam się ułożyć prawidłowo elementu, jego część się odrywa, przez co budynek nam się automatycznie zwęża. Flagi po bokach sygnalizują o swojego rodzaju checkpointach, z których możemy zacząć ponownie budować w przypadku przegranej. Zaoszczędzona kasa przyda się do wykupywania nowych budynków. Proste i przyjemne. Graliście kiedyś w symulator? Ja grałem. W symulator wspinaczki autobusowej. Tak, właśnie autobusowej. Ta gra to prawdziwy majstersztyk. Idealnie odzwierciedlone autobusy w połączeniu z malowniczymi górami zatykają dech w piersiach. Autorzy położyli duży nacisk na realizm, no bo w końcu sportowa kierownica do złudzenia przypomina dobrze znaną graczom kierownicę Logitecha G25, za którą trzeba słono zapłacić, a tu proszę, mamy ją za darmo. Dodatkowo na dole ekranu znajdują się sportowe pedały, które tylko kuszą do ostrej jazdy po serpentynach Alp. Wrzucamy bieg i ogień, autobus aż wyrywa do przodu. Bajeczne prowadzenie i ryk silnika odwraca uwagę od reklamy, która zasłania drogę. Sytuacja delikatnie się poprawia, kiedy zmienimy widok na kamerę ze środka kabiny. Wtedy możemy poczuć się jak prawdziwy kierowca autobusu. A wrażenia z jazdy są jeszcze bardziej realistyczne.
Jak zapewne już wiecie, gastronauci zostali wykupieni przez indyjski serwis Zomato, który zaimponował nam swoją mobilną aplikacją. Już na samym początku wita nas ekran z kategoriami, które trzeba przyznać są świetnie dobrane. Na przykład chcemy zjeść szybko i tanio. No to myk, wybieramy na każdą kieszeń i przeglądamy oferty. Wszystko wygląda pysznie, ale zdecydowaliśmy się na wursta i miejmy nadzieję, że nie będzie z wąsem. Po wejściu w restaurację widzimy dokładną lokalizację, menu, zdjęcia, krótki opis z najważniejszymi informacjami, jak na przykład godzina otwarcia, ceny, a nawet czy jest dostępne Wi-Fi. Na dużą uwagę zasługują recenzje osób, które już odwiedziły to miejsce, dzięki czemu nie nabawimy się niestrawności. Dla osób słabo zorientowanych w terenie na pewno przyda się opcja nawigacji, która jak po sznurku poprowadzi nas do celu. Pamiętajmy, aby po odwiedzeniu wybranego miejsca zostawić po sobie opinię w apce. Od dzisiaj komunikacja ze znajomymi już nigdy nie będzie taka sama, a to za sprawą aplikacji Dubsmash, która... A co będę gadał, zobaczcie sami. Efekt jest niesamowity, w kilka sekund zrobimy z siebie głównego bohatera ze znanych scen filmowych. Teraz, jeśli twój ziomek melanżownik ponownie pochwali się na Facebooku upojnie spędzoną nocą, a teraz umiera przy butelce wody, to możemy wstawić mu taką wiadomość.
Koc jest karą, nie chorobą!
To już wszystko na dziś. Po więcej aplikacji zapraszamy już za tydzień. Miło nam będzie, jak pozostawicie po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, łapki w górę, a może nawet subskrypcji. Dzięki i do zobaczenia.